Dzień dobry, my u was pierwszy raz słyszeliśmy, że można króliki pooglądać i z chłopakiem przyszliśmy sobie na, na ten.
Nie, nie jestem, jestem hetero.
Jak to działa? Bo wyjaśni nam pani?
E, jeżeli chcecie wejść do królików, to trzeba sobie kupić bilet.
Tak? Okej.
E, następne bilety mam na trzynastą czterdzieści pięć, czyli za piętnaście minut.
No to idealnie. To ile takie bilet kosztują?
osiemnaście dziewięćdziesiąt, jeżeli jesteście uczniami, studentami, dziećmi powyżej siódmego roku życia i emerytami.
No ja już nie jestem. To ja jestem dzieckiem powyżej siódmego roku życia. To taką zniżkę poproszę. No to co, bierzemy dwie.
No.
I co? I weźmiemy sobie coś jeszcze na... Bo macie tylko, rozumiem, tylko słodycze. W sensie yy, słodkie rzeczy macie na słodko tylko.
Tak, mamy ewentualnie wytrawne, to jedynie pastki.
O, a ja maczy nigdy nie piłem, może spróbuję. Zawsze moja dziewczyna mówi, że dobre. To ja bym poprosił może mango matcha jeszcze do tego. Dobre to mango będzie?
Ja akurat mango nie lubię.
A, <laughs> ale dlatego, że pani nie lubi tej mango matchy, czy po prostu mango pani nie lubi?
Mango nie lubię.
A która najlepsza według pani? A ten e, berry?
Truskawkowa jest najlepsza, ewentualnie ta na lemoniadzie.
Ta na lemoniadzie? To spróbuję tej truskawkowej. Możemy tam dwadzieścia pięć minut siedzieć. Dobra, co tutaj jest? Pamiętaj, króliki nie lubią hałasu. Okej, czyli donaty trzeba wyciszyć i nie mogę drzeć mordy.